Jerzy Nowak siedział pod betonowym mostem kolejowym na obrzeżach Krakowa, owijając się szczelniej w stary wojskowy płaszcz. Grudniowy wiatr przeszywał na wylot, a temperatura spadła poniżej zera. 58-letni weteran wojny w Afganistanie od 3 lat mieszkał na ulicy, od kiedy stracił mieszkanie po rozwodzie i problemach z alkoholem. Jego miejsce pod mostem było starannie zorganizowane. Kartonowe pudła służyły jako izolacja od zimnej ziemi, a plastikowa plandeka chroniła przed deszczem i śniegiem. W kącie stał mały przenośny grzejnik gazowy, który kupił za ostatnie pieniądze z emerytury wojskowej. Jerzy nauczył się przetrwania w najtrudniejszych warunkach podczas służby w Afganistanie, ale życie na ulicy w polską zimę było wyzwaniem równie trudnym jak wojna. Mimo trudnej sytuacji, Jerzy zachował swoją wojskową dyscyplinę i honor. Każdego ranka wstawał o 6:00, wykonywał podstawowe ćwiczenia fizyczne i starał się utrzymać higienę osobistą w pobliskiej stacji benzynowej. Jego mundur był wprawdzie zniszczony, ale zawsze czysty i starannie złożony. Ludzie przechodzący obok rzadko zwracali na niego uwagę. Dla większości był po prostu kolejnym bezdomnym, częścią miejskiego krajobrazu, którą łatwiej było ignorować niż próbować zrozumieć. Nie wiedzieli, że ten człowiek służył swojemu krajowi, że ryzykował życie w obcym kraju, że ma na koncie uratowanie życia 3 kolegów podczas zasadzki talibów. Jerzy nie żalił się na swój los. Wiedział, że sam ponosi odpowiedzialność za decyzje, które doprowadziły go na ulicę, ale nadal wierzył w wartości, które wyniósł z wojska: honor, odwaga i gotowość niesienia pomocy tym, którzy jej potrzebują. Rozdział drugi. Mroźny wieczór. Tego grudniowego wieczoru temperatura spadła do minus 10 stopni. Jerzy rozpalił swój mały grzejnik i przygotowywał się do kolejnej trudnej nocy. Miał jeszcze trochę gorącej herbaty w termosie, którą kupił w pobliskim sklepie, i kawałek chleba, który dostał od właściciela piekarni. Ruch na drodze był niewielki. Większość ludzi siedziała w ciepłych domach, oglądając telewizję lub przygotowując się do snu. Jerzy słuchał odgłosów miasta, dalekiego huku pociągów, szumu samochodów na autostradzie, czasami śmiechu młodych ludzi wracających z klubów. Około 22 usłyszał charakterystyczny ryk motocykla. Dźwięk stawał się coraz głośniejszy, a potem nagle ucichł z piskiem opon i metalicznym trzaskiem. Jerzy natychmiast wstał. Jego wojskowe instynkty kazały mu sprawdzić, co się stało. Wyszedł spod mostu i pobiegł w stronę drogi. Około 100 metrów dalej zobaczył przewrócony motocykl i leżącego obok niego mężczyznę. Silnik maszyny nadal pracował, a przednie koło obracało się w powietrzu.
Na asfalcie widać było ślady poślizgu. Motocyklista prawdopodobnie stracił panowanie nad pojazdem na oblodzonej nawierzchni. Jerzy nie wahał się ani sekundy. Pobiegł w stronę wypadku. Jego umysł automatycznie przełączył się w tryb ratownika medycznego, którego nauczył się w wojsku. Wiedział, że pierwsze minuty po wypadku są kluczowe dla przeżycia poszkodowanego. Gdy dotarł na miejsce, zobaczył, że motocyklista jest przytomny, ale jego noga została przygnięciona pod ciężkim motocyklem. Mężczyzna był młody, może miał około 30 lat, ubrany w skórzaną kurtkę i kask, który prawdopodobnie uratował mu życie. Pomocy! Wykrzyknął motocyklista, widząc zbliżającego się Jerzego. Rozdział trzeci. Akcja ratunkowa. Jerzy szybko ocenił sytuację. Motocyklista był przytomny, ale wyraźnie cierpiał. Jego prawa noga została przygnięciona pod ciężkim kruzerem, a na asfalcie widać było krew. Jerzy wiedział, że każda sekunda jest cenna. Spokojnie, jestem weteranem, mam przeszkolenie medyczne, powiedział Jerzy, klękając obok poszkodowanego. Jak się nazywasz? Marcin, Marcin Kowalczyk, wydyszał motocyklista. Noga, nie czuję nogi. Jerzy sprawdził puls i oddech Marcina. Były stabilne, ale mężczyzna znajdował się w szoku. Najważniejsze było teraz uwolnienie przygniecionej nogi i zatamowanie krwawienia. Marcin, słuchaj mnie uważnie. Zaraz cię uwolnię, ale będzie bolało. Musisz być silny. Jerzy zdjął swój płaszcz i przygotował go jako prowizoryczny opatrunek. Motocykl ważył prawdopodobnie około 200 kg. Jerzy wiedział, że sam nie podniesie go, ale może go przechylić na tyle, żeby uwolnić nogę. Ustawił się przy maszynie. Złapał za kierownicę i rama i z całej siły pchnął do góry. Teraz! Wyciągnij nogę! Krzyknął. Marcin, mimo bólu, zdołał wysunąć nogę spod motocykla. Jerzy natychmiast puścił maszynę i rzucił się do opatrywania rany. Noga była złamana, ale krwawienie nie było tak silne, jak się obawiał. Szybko owinął nogę swoim płaszczem, tworząc prowizoryczną szynę. Następnie wyciągnął telefon komórkowy, który dostał od organizacji charytatywnej i zadzwonił pod numer alarmowy. Tu Jerzy Nowak, weteran. Mamy wypadek motocyklowy na drodze krajowej numer 7, około kilometra za mostem kolejowym. Poszkodowany ma złamaną nogę, jest przytomny. Potrzebujemy karetki i policji. Marcin patrzył na swojego wybawcę z wdzięcznością i zdumieniem. Ten bezdomny mężczyzna działał z precyzją i spokojem doświadczonego ratownika. Rozdział czwarty. Oczekiwanie na pomoc. Jerzy usiadł obok Marcina, pilnując, żeby poszkodowany nie stracił przytomności. Zimny wiatr przeszywał ich obu, ale Jerzy oddał swój płaszcz na opatrunek, zostając tylko w cienkim swetrze. Skąd wiesz, jak udzielać pierwszej pomocy?
Zapytał Marcin, starając się odwrócić uwagę od bólu. Służyłem w Afganistanie. 3 misje, 8 lat w wojsku, odpowiedział Jerzy, sprawdzając puls motocyklisty. Tam każdy żołnierz musi umieć ratować życie. Marcin spojrzał na niego z nowym szacunkiem. Jesteś bohaterem. Jerzy pokręcił głową. Nie, jestem tylko człowiekiem, który robi to, co należy. W oddali słychać było już syreny karetki pogotowia. Jerzy poczuł ulgę. Profesjonalna pomoc medyczna była już blisko, ale nadal trzymał rękę na pulsie Marcina, monitorując jego stan. Jak się tu znalazłeś? Zapytał Marcin. Mieszkasz w okolicy? Jerzy zawahał się przez chwilę. Mieszkam pod mostem. Od 3 lat. Marcin zamrugał, nie mogąc uwierzyć. Jesteś bezdomny? Tak, ale to nie znaczy, że przestałem być człowiekiem. Jerzy uśmiechnął się smutno. Każdy zasługuje na pomoc bez względu na to, gdzie mieszka. Karetka pogotowia pojawiła się na drodze, a za nią radiowóz policji. Jerzy wstał i zaczął machać rękami, żeby zwrócić uwagę ratowników. Czerwone i niebieskie światła rozświetliły miejsce wypadku. Ratownicy medyczni szybko przejęli opiekę nad Marcinem. Jerzy opowiedział im o obrażeniach i udzielonej pierwszej pomocy. Jeden z ratowników pokiwał głową z uznaniem. Dobra robota. Prawdopodobnie uratował pan mu nogę, a może i życie. Gdy Marcina ładowano do karetki, motocyklista złapał Jerzego za rękę. Jak mogę ci podziękować? Nie musisz, po prostu wracaj do zdrowia, odpowiedział Jerzy. Rozdział 5. Powrót pod most. Po wyjeździe karetki i policji Jerzy został sam na pustej drodze. Motocykl Marcina został odholowany przez lawetę, a na asfalcie pozostały tylko ślady krwi i oleju silnikowego. Zimny wiatr przypomniał mu, że został bez płaszcza, który użył jako opatrunek. Powoli wrócił pod most, drżąc z zimna. Jego stary sweter nie chronił przed mroźną nocą, ale Jerzy nie żałował swojej decyzji. Robił to, co uważał za słuszne, bez względu na konsekwencje dla siebie. Rozpalił ponownie grzejnik i usiadł na swoim kartonowym posłaniu. Adrenalina zaczęła opadać, a wraz z nią przyszło zmęczenie. Jerzy poczuł satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. Przez chwilę znów czuł się jak żołnierz, który wypełnił swoją misję. Myślał o Marcinie i zastanawiał się, jak młody mężczyzna się czuje. Mógł tylko mieć nadzieję, że lekarze zdołają uratować jego nogę i że motocyklista szybko wróci do zdrowia. Jerzy nie spodziewał się, że kiedykolwiek jeszcze zobaczy Marcina. Dla niego był to po prostu kolejny dzień, w którym zrobił to, co należało. Nie szukał uznania ani nagrody. Działał zgodnie z wartościami, które wyniósł z wojska.
Tej nocy spał niespokojnie, budząc się co kilka godzin z zimna. Śnił o Afganistanie, o kolegach, których ratował pod ostrzałem, o misjach, które wykonywał z dumą. Śnił też o Marcinie i zastanawiał się, czy młody mężczyzna będzie mógł jeszcze jeździć na motocyklu. Rano obudził się z bólem pleców i sztywnymi stawami. Wykonał swoje codzienne ćwiczenia, umył się w pobliskiej stacji benzynowej i wrócił pod most. Był to dla niego zwykły dzień, podobny do setek innych, które spędził na ulicy. Nie wiedział, że jego życie za kilka godzin zmieni się diametralnie. Rozdział 6. Marcin w szpitalu. Marcin Kowalczyk obudził się w szpitalnym łóżku z nogą w gipsie i głową pełną myśli o mężczyźnie, który uratował mu życie. Operacja przebiegła pomyślnie. Lekarze zdołali poskładać złamaną kość i uratować nogę, ale Marcin wiedział, że gdyby nie szybka pomoc Jerzego, mogłoby być znacznie gorzej. Marcin nie był zwykłym motocyklistą. Był prezesem krakowskiego oddziału klubu motocyklowego Stalowe Orły, organizacji zrzeszającej ponad 1000 motocyklistów z całej Polski. Klub był znany z akcji charytatywnych, pomocy dzieciom i weteranom, organizowania rajdów na cele dobroczynne. Gdy tylko poczuł się na siłach, Marcin zadzwonił do swojego zastępcy, Tomka Nowakowskiego. Tomek, musisz mi pomóc znaleźć kogoś, powiedział Marcin. Bezdomnego weterana, który uratował mi życie. Opowiedział całą historię wypadku i akcji ratunkowej. Tomek słuchał w milczeniu, a potem zapytał, co chcesz zrobić? Chcę mu podziękować. Ten człowiek oddał swój płaszcz, żeby zatamować mi krwawienie. Ryzykował własne zdrowie, żeby mi pomóc. To prawdziwy bohater. Tomek obiecał, że znajdzie Jerzego. Klub Stalowe Orły miał swoje kontakty w całym mieście. Członkowie pracowali w różnych zawodach, od policjantów po strażaków, od mechaników po lekarzy. Jeśli ktoś mógł znaleźć bezdomnego weterana, to oni. W ciągu kilku godzin informacja o poszukiwaniach rozeszła się po całej społeczności motocyklowej. Członkowie klubu zaczęli sprawdzać wszystkie miejsca, gdzie mogli przebywać bezdomni. Pytali w schroniskach, organizacjach charytatywnych, na dworcach. Wreszcie jeden z członków, który pracował jako strażak, przypomniał sobie, że widział starszego mężczyznę w wojskowym płaszczu pod mostem kolejowym. Opis pasował do relacji Marcina. Znaleźliśmy go, zadzwonił Tomek do Marcina wieczorem. Jutro robimy akcję. Rozdział 7. Plan bikerów. Tomek Nowakowski spędził całą noc, organizując największą akcję w historii klubu Stalowe Orły. Wiadomość o weteranie, który uratował życie ich prezesa, rozeszła się błyskawicznie po całej motocyklowej społeczności w Polsce. Do akcji zgłosiły się nie tylko Stalowe Orły, ale także inne kluby z całego kraju. Żelazne Wilki z Warszawy, Pustynne Lisy z Wrocławia, Górskie Orły z Zakopanego. Wszyscy chcieli uczestniczyć w podziękowaniu dla bohatera.
Plan był prosty, ale spektakularny. Rano, około 10:00, wszystkie kluby miały się spotkać na parkingu przy centrum handlowym, a następnie przejechać w kolumnie pod most, gdzie mieszkał Jerzy. Nie chcieli go przestraszyć, ale chcieli pokazać swój szacunek i wdzięczność. Tomek zorganizował także zbiórkę pieniędzy wśród członków klubów. W ciągu jednej nocy udało się zebrać ponad 20 tysięcy złotych. Dodatkowo jeden z członków, który prowadził firmę odzieżową, przygotował kompletny zestaw zimowej odzieży dla Jerzego. Pamiętajcie, mówił Tomek do zebranych motocyklistów, to nie jest show. To jest wyraz szacunku dla człowieka, który ryzykował własne życie, żeby pomóc naszemu bratu. Zachowujemy się z godnością. Motocykliści kiwali głowami. Większość z nich to byli ludzie w średnim wieku, często weterani, ojcowie rodzin, przedsiębiorcy. Łączyła ich pasja do motocykli, ale także kodeks honorowy, który nakazywał pomaganie tym, którzy pomocy potrzebują. O świcie zaczęły się zjeżdżać pierwsze grupy. Parking przy centrum handlowym wypełniał się rykiem silników i błyskiem chromowanych elementów. Harley Davidson, Honda, Yamaha, BMW, wszystkie marki i style były reprezentowane. O 9:30 Tomek dał sygnał do wyruszenia. Kolumna 120 motocykli ruszyła w stronę mostu kolejowego, gdzie niczego nie podejrzewający Jerzy przygotowywał się do kolejnego dnia na ulicy. Rozdział 8. Niespodziewany hałas. Jerzy siedział pod mostem, popijając gorącą herbatę z termosu i czytając starą gazetę, którą znalazł w koszu na śmieci. Była to jego codzienna rutyna. Po porannych ćwiczeniach i higienie starał się być na bieżąco z wydarzeniami w kraju i na świecie. Około 10:00 usłyszał w oddali charakterystyczny ryk motocykli. Początkowo nie zwrócił na to uwagi. Droga była uczęszczana, a motocykliści często jeździli tymi trasami. Ale dźwięk stawał się coraz głośniejszy i wyraźniej było słychać, że to nie jeden, ale wiele motocykli. Jerzy wstał i wyjrzał spod mostu. To, co zobaczył, wprawiło go w osłupienie. Długa kolumna motocyklistów jechała powoli w jego stronę, a na czele rozpoznał znajomy motocykl. Cruiser, podobny do tego, który rozbił się 2 dni temu. Serce zaczęło mu bić szybciej. Czy to możliwe, że Marcin go odnalazł? Ale dlaczego przyjechał z tak wielką grupą? Jerzy poczuł niepokój. Może motocykliści mieli do niego jakieś pretensje? Kolumna zatrzymała się na poboczu drogi, a silniki zostały wyłączone. Nagle zapanowała cisza, przerywana tylko odgłosami ostygających silników. Jerzy widział, jak motocykliści zdejmują kaski i rozglądają się, szukając czegoś wzrokiem. Jeden z nich, wysoki mężczyzna w skórzanej kurtce, wskazał w stronę mostu. Cała grupa ruszyła w jego kierunku, idąc powoli i z szacunkiem, jakby szli na uroczystą ceremonię.
Jerzy nie wiedział, co robić. Część jego wojskowych instynktów kazała mu uciekać. Był w mniejszości, nie znał intencji tych ludzi. Ale druga część, ta, która kazała mu pomóc Marcinowi, mówiła mu, żeby został i stawił czoła sytuacji. Zdecydował się zostać. Wyszedł spod mostu i stanął na otwartej przestrzeni, czekając na to, co miało się wydarzyć. Jego postawa była wyprostowana, wojskowa, gotowa na wszystko. Rozdział 9. Spotkanie na czele grupy motocyklistów szedł Tomek Nowakowski, a obok niego kulał Marcin Kowalczyk, wsparty na kulach. Gdy Jerzy zobaczył młodego mężczyznę, którego ratował 2 dni temu, poczuł ulgę. Marcin żył, chodził, wyglądał na zdrowego. Jerzy Nowak? Zapytał Tomek, podchodząc bliżej. Tak, to ja, odpowiedział weteran, nadal niepewny sytuacji. Marcin podkulał do niego, opierając się ciężko na kulach. Jego oczy były wilgotne od emocji. Chciałem ci podziękować, powiedział Marcin. Uratowałeś mi życie. Jerzy pokręcił głową. Robiłem tylko to, co należało. Dla ciebie może to było oczywiste, ale dla mnie oznaczało wszystko. Marcin wskazał na otaczających go motocyklistów. To są moi bracia z klubów motocyklowych z całej Polski. Przyjechali, żeby ci podziękować. Jerzy rozejrzał się po twarzach zebranych mężczyzn. Widział w ich oczach szacunek, wdzięczność, ale także coś jeszcze – rozpoznanie. Wielu z nich to byli ludzie w jego wieku, niektórzy prawdopodobnie też weterani. Wszyscy rozumieli wartość poświęcenia i służby. Tomek wystąpił do przodu. Panie Jerzy, w imieniu wszystkich polskich motocyklistów chcę panu podziękować za uratowanie naszego brata. Pan pokazał prawdziwy honor i odwagę. Jerzy poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Przez 3 lata życia na ulicy czuł się niewidzialny, zapomniany przez społeczeństwo, które kiedyś służył. A teraz stał przed grupą ludzi, którzy przejechali setki kilometrów, żeby mu podziękować. Nie zasługuję na takie podziękowania, powiedział cicho. Każdy na moim miejscu zrobiłby to samo. Nie każdy, odpowiedział jeden z motocyklistów. Nie każdy miałby odwagę działać. Nie każdy oddałby swój płaszcz w mroźną noc. Rozdział 10. Gest wdzięczności. Tomek skinął na jednego z motocyklistów, który przyniósł duży plecak. Panie Jerzy, to jest mały gest naszej wdzięczności. Nie możemy oddać panu tego, co pan dla nas zrobił, ale możemy pokazać, że nie zapominamy. Z plecaka wyjął kompletny zestaw zimowej odzieży. Ciepłą kurtkę, spodnie, buty, czapkę, rękawice. Wszystko było nowe, wysokiej jakości, przygotowane specjalnie dla Jerzego. To nie wszystko, dodał Marcin, wyciągając kopertę.
Członkowie klubów zorganizowali zbiórkę. To 20 tysięcy złotych. Może pan wynająć mieszkanie, zacząć nowe życie. Jerzy patrzył na kopertę z niedowierzaniem. 20 tysięcy złotych to była suma, o której nie marzył od lat. Mógłby wynająć małe mieszkanie, kupić podstawowe meble, może nawet znaleźć pracę. Nie mogę tego przyjąć, powiedział, cofając się o krok. To za dużo. Może pan i powinien, odezwał się starszy motocyklista z siwą brodą. Ja też jestem weteranem, służyłem w Iraku. Wiem, jak trudno jest wrócić do normalnego życia. Czasami potrzebujemy pomocy, żeby się podnieść. Inni motocykliści kiwali głowami. Wielu z nich miało podobne doświadczenia. Służba wojskowa, trudności z readaptacją, problemy z alkoholem czy depresją. Rozumieli, przez co przeszedł Jerzy. To nie jest jałmużna, dodał Tomek. To jest inwestycja w człowieka, który pokazał, że ma honor i odwagę. Wierzymy, że pan tego nie zmarnuje. Jerzy stał w milczeniu, walcząc z emocjami. Przez 3 lata na ulicy nauczył się być dumny, nie prosić o pomoc, radzić sobie sam. Ale teraz stał przed grupą ludzi, którzy oferowali mu szansę na nowe życie. Przyjmę to, powiedział w końcu, ale pod jednym warunkiem. Jeśli mi się uda, jeśli stanę na nogi, będę pomagał innym, którzy znajdą się w podobnej sytuacji. Rozdział 11. Nowe perspektywy. Motocykliści zaczęli się rozchodzić, ale nie wszyscy od razu wracali do swoich maszyn. Wielu z nich podchodziło do Jerzego, ściskało mu dłoń, wymieniało się numerami telefonu. Niektórzy opowiadali o swoich doświadczeniach wojskowych, inni o trudnościach z powrotem do cywilnego życia. Mam warsztat motocyklowy w Krakowie, powiedział jeden z nich. Jeśli będzie pan szukał pracy, proszę się zgłosić. Zawsze potrzebuję kogoś z doświadczeniem wojskowym. Inny motocyklista, który przedstawił się jako lekarz, zaproponował bezpłatną opiekę medyczną. Wiem, że weterani często mają problemy zdrowotne, które nie są leczone. Proszę się nie wahać. Jerzy słuchał tych propozycji z rosnącym wzruszeniem. Przez lata czuł się odrzucony przez społeczeństwo, a teraz odkrywał, że istnieje społeczność ludzi, którzy go rozumieją i chcą mu pomóc. Marcin został do końca. Gdy ostatni motocykliści odjechali, usiadł obok Jerzego na betonowym bloku. Wiesz, przez całe życie myślałem, że jestem twardy, niezależny, powiedział Marcin. Ale gdy leżałem pod tym motocyklem, byłem przerażony. Myślałem, że umrę sam na tej drodze, a potem pojawił się pan, człowiek, który sam potrzebował pomocy, ale i tak mi pomógł. Jerzy skinął głową.
W wojsku uczą nas, że nigdy nie zostawiamy nikogo w potrzebie. To nie zależy od tego, czy jesteś bogaty, czy biedny, czy masz dom, czy mieszkasz na ulicy. Właśnie dlatego chcę, żeby pan przyjął tę pomoc. Marcin spojrzał mu w oczy. Pan pokazał mi, co znaczy prawdziwy honor. Teraz pozwól nam pokazać, co znaczy prawdziwa wdzięczność. Jerzy wziął kopertę z pieniędzmi i nową odzież. Po raz pierwszy od lat poczuł, że ma szansę na nowe życie. Rozdział 12. Pierwszy dzień nowego życia. Następnego dnia Jerzy obudził się w małym, ale czystym pokoju w hostelu robotniczym. Było to pierwsze miejsce z dachem nad głową, które miał od 3 lat. Łóżko było wąskie, ale miękkie, a w pokoju było ciepło. Nie mógł uwierzyć, że to nie sen. Ubrał się w nową odzież, którą dostał od motocyklistów. Kurtka była ciepła i wygodna, buty dobrze dopasowane, wszystko pasowało idealnie. Po raz pierwszy od lat wyglądał jak normalny człowiek, a nie jak bezdomny. Pierwszą rzeczą, którą zrobił, było pójście do urzędu pracy. Miał doświadczenie wojskowe, umiejętności techniczne, znajomość języków obcych. Wiedział, że znajdzie pracę, jeśli tylko dostanie szansę. Urzędniczka, która go obsługiwała, była zaskoczona jego CV. Ma pan imponujące kwalifikacje. Dlaczego tak długo nie pracował pan? Jerzy zdecydował się na szczerość. Miałem problemy osobiste po powrocie z misji. Zostałem bezdomny, ale teraz jestem gotowy zacząć od nowa. Kobieta skinęła głową ze zrozumieniem. Mamy kilka ofert, które mogą pana zainteresować. Firma ochroniarska szuka instruktora, a zakład mechaniczny potrzebuje kogoś z doświadczeniem wojskowym. Jerzy wybrał pracę instruktora w firmie ochroniarskiej. Płaca nie była wysoka, ale wystarczająca na skromne życie. Ważniejsze było to, że mógł wykorzystać swoje doświadczenie i pomagać innym. Wieczorem zadzwonił do Marcina, żeby podzielić się dobrymi wiadomościami. Znalazłem pracę, powiedział. Zaczynam w poniedziałek. To wspaniałe. Marcin był wyraźnie wzruszony. Wiedziałem, że pan da radę. To wszystko dzięki wam. Jerzy poczuł, jak głos mu się łamie. Daliście mi szansę, której sam nie potrafiłem sobie dać. Rozdział 13. Nowy początek. 6 miesięcy później Jerzy Nowak stał przed grupą młodych ochroniarzy, prowadząc szkolenie z pierwszej pomocy. Miał na sobie mundur firmy, wyglądał profesjonalnie i pewnie. Jego życie całkowicie się odmieniło. Wynajmował małe mieszkanie na obrzeżach Krakowa, miał stałą pracę i szacunek współpracowników. Ale najważniejsze było to, że odzyskał poczucie własnej wartości i celu w życiu. Każdego weekendu spotykał się z członkami klubu Stalowe Orły. Stał się częścią ich społeczności, uczestniczył w akcjach charytatywnych, pomagał innym weteranom w trudnej sytuacji. Pamiętajcie, mówił do swoich uczniów podczas szkolenia, Pierwsza pomoc to nie tylko technika, to przede wszystkim gotowość pomagania innym bez względu na to, kim są i w jakiej się znajdują sytuacji. Opowiadał im swoją historię, o tym, jak uratował motocyklistę, będąc bezdomnym, i jak ta decyzja zmieniła jego życie. Uczniowie słuchali z zapartym tchem. Po szkoleniu podszedł do niego jeden z młodszych ochroniarzy. Panie instruktorze, czy to prawda, że był pan bezdomny? Tak, Jerzy skinął głową. Ale to nie definiowało tego, kim jestem. Każdy może się potknąć, ale ważne jest to, żeby się podnieść i iść dalej. Tego wieczoru Jerzy spotkał się z Marcinem w kawiarni. Młody motocyklista całkowicie wyzdrowiał i znów jeździł na swoim odbudowanym kruzerze. Wiesz, co jest najważniejsze w całej tej historii? Zapytał Marcin. Co? Jerzy uśmiechnął się. To, że pokazałeś nam wszystkim, że prawdziwy honor nie zależy od tego, ile masz pieniędzy czy gdzie mieszkasz. Zależy od tego, co robisz, gdy ktoś potrzebuje pomocy. Jerzy skinął głową. Wiedział, że jego historia to nie tylko opowieść o jednym człowieku, ale o sile społeczności, która potrafi docenić prawdziwe wartości i pomóc tym, którzy pomocy potrzebują. Ta historia pokazuje nam, że prawdziwy honor i odwaga nie zależą od statusu społecznego czy sytuacji materialnej. Jerzy Nowak, mimo że był bezdomny, zachował wartości wojskowe i gotowość niesienia pomocy innym. Społeczność motocyklowa udowodniła, że braterstwo i wdzięczność potrafią zmienić życie człowieka. Czasami jeden dobry uczynek może uruchomić łańcuch wydarzeń, który odmienia nie tylko nasze życie, ale także życie wielu innych osób. Co sądzicie o reakcji motocyklistów? Czy słusznie zorganizowali tak spektakularną akcję? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować kanału po więcej inspirujących historii.